Przy okazji domowego montowania dla Was interkomów do Waszych kasków, przypominam, montaż takiego interkomu przy zakupie kasku w naszym salonie to koszt 30 zł, normalnie około 60. I tutaj chciałbym Wam może inaczej nie pokazać, jak go montujemy, bo to już pokazywaliśmy, ale odpowiedzieć na Wasze częste pytania. Czy w kaskach za 389 zł integralnych można zamontować interkom? Odpowiadam, że można. Bardzo ważne, żeby miały już w EPS-ie miejsce na słuchawki. Jak mamy te miejsce na słuchawki i wyciągane policzka, jak widzimy w takim kasku za 389, przypominam, Ozone Arrow jest, bez problemu będzie można zamontować. Ja montuję i pokażę Wam efekt finalny, a jest mój pomocnik.
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real.
10 minutek i mamy zamontowany. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. I chciałbym powiedzieć, dlaczego rekomendujemy takie schowane mikrofoniki niż te, które tutaj mamy, ale w kaskach integralnych. Te bardziej rekomendujemy w kaskach szczękowych, ponieważ jest miejsce, żeby to po prostu gdzieś wystawało. W integralnym kasku, zobaczcie, nie ma tego miejsca, więc możemy sobie taki fajny mikrofonik pod wewnętrzną wyściółką przykryć i jest tak naprawdę niewidoczny, a spokojnie wyłapie dźwięk, którego gdzieś tam wydajemy ze swoich ust. Dlatego polecam, bardzo prosty montaż, a Ticom Interkom motocyklowy jest świetny.